Słuchajcie, moi drodzy, z tego co widzę, pizza do nas przyszła.
Pan z, pan z pizzą z Łódzkiej piętnaście poproszę. Sobie bierz mikrofon.
Siemanko, cześć.
Cześć, witam serdecznie.
Czy to ty, czy to ty, czy to ty częstujesz tą pizzą na Łódzkiej?
Słuchaj, opowiedz nam, opowiedz nam o sobie.
A smakowała, smakowała temu,
Gdzie masz pizzę?
Bardzo dobra, bardzo dobra.
smakowała temu koledze, z, te, temu celebrycie z fejmu?
Gdzie mogę siąść, chłopak?
Czy nie smakowała?
Gdzie masz pizzę?
No, dostarczyłem pod y, wskazany adres, tak?
Z tego co wiem, to masz z nim kontakt, nie? Z Amadeuszem.
Mam bardzo dobry, no, k- przyjaźnimy się, tak?
Chyba?
Zawdzięcza mi bardzo dużo.
Też tak słyszałem, że ketchup się nie rozlał.
No nie, to, aku- to akurat ketchup.
Rzeczywiście z- z- zawdzięczę ci bardzo dużo.
Powiedz mi, kim, kim ty jesteś, skąd się wziąłeś?
Nazywam się Dawid Chic, jestem nieślubnym synem Tomka Chika.
Przepraszam.
Z pierwszego małżeństwa oczywiście, tak?
Tak, to on jest moim dzieckiem.
<laughs> Tylko s- strasznie wyrośnięty, nie?
Urodził się pierwszego czerwca, trzy tygodnie temu.
Tomek wcześnie zaczął po prostu.
Tak, dokładnie, tak. I co, chciałbyś walczyć, rozumiem, tak?
No, chciałbym pokazać, jak się walczy wam, chłopaki, przede wszystkim, nie?
Chciałbyś pokazać swoje sportowe oblicze.
Jak się robi show.
Ale już bez pizzy i bez tych narzędzi, tak?
Bez, bez.
Ale jak to było, że to, to narzędzie było bokiem, że tak, że klaps, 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 czy...
Nie no, ogólnie karto kartonem od pizzy go,
Właśnie, posłuchaj, bo ta, ta, sytu- ta sytuacja...
Kartonem, <laughs> karton.
go, go cięli.
Ta sytuacja w mediach była powszechnie komentowana i na pewno jest bardzo wiele osób, które mają bardzo wiele pytań.
I chciałyby...
To zapewne.
Rozumiem, że nie na wszystkie pytania możemy sobie tutaj swobodnie odpowiadać, ale może możesz uchylić nam rąbka tajemnicy.
Nie, ale...
Ale z czasem na pewno rozwiejesz wątpliwości, co?
Myślę, że tak.
Super.
Na pewno. Nie chcę mówić za dużo, bo wiecie, jak było, nie?
Kto ma wiedzieć, ten wie.
Aczkolwiek ten, co opowiadał, że walczył, walczył jak lew, to...
Spokojnie, na kto ma wiedzieć, ten wie, jeszcze przyjdzie czas. Andrzej, widzę, uśmiecha się do nas tutaj
Czekaj, czekaj,
Chciałem tylko
z
czekaj.
powiedzieć, że ten cały władca, co opowiadał wszystkim, że walczył jak lew, to jedyne, co walczył, to krzyczał przepraszam i pomocy, więc chciałem tutaj rozwiać.
widowni.
A szybki jest?
Bardzo szybki, spierdala najszybciej ze wszystkich, nie? Potrafi uciec, naprawdę.
No proszę, ile to wspaniałych nowych rzeczy możemy się dowiedzieć o fighterach z konkurencyjnych organizacji, nie?
Stało się.
Już dawno ogłaszaliśmy casting do Federacji M M A V I P, do kolejnego projektu. Mieliśmy techniczne problemy, casting taki realny ogłosimy jutro i taka forma będzie przyjęta w naszej federacji już na stałe. Dziś chcemy wam zaprezentować taki przykładowy casting. Mamy tutaj niesamowite osobistości, które będą oceniały naszych kandydatów. Jest to olimpijczyk Artur Binkowski.
Wielkie brawa dla Artura Binkowskiego!
Jest to,
Dziękuję, dziękuję.
jest to znakomity pięściarz Rafał Jackiewicz.
Jep, jep, jep. Mi, mój mikrofon nie włączony, przepraszam.
E, Jest...
Jest włączony, słyszymy cię. Słyszymy.
Słyszymy.
Nie przeszkadzaj, Rafał, proszę. Jest Tomasz Chic, nieodłączny element naszej organizacji.
Tomek.
I nasz niedoszły zawodnik z gali numer dwa, Szymon Komandos, który wrócił do nas. A osobą, z którą nasi kandydaci będą mogli zawalczyć, to mówię całkiem serio, ruszy kampania castingowa do walki z Sonikiem Walerianowem, którego zapraszam teraz tutaj.
Zapraszamy, wielkie brawa, Sonik Waleriano!
Za chwileczkę zaprezentujemy też trzech kandydatów, których ocenią nasi jurorzy.
Sonic, opowiedz nam coś o sobie. Powiedz nam, kim jesteś, skąd się tutaj wziąłeś. Niektórzy zwą cię małym księciem freak fightów. Opowiedz nam może troszeczkę więcej o tym.
No, dzień dobry, witam wszystkich. Właśnie na początku chciałem przeprosić głównie prezesa za spóźnienie, ale korki są w Warszawie, bo Mały Książę przyjechał do miasta, nie? <laughs> Także au, jeżeli chodzi o casting, to tutaj chciałbym sprostować.
Au.
Masz pięciu followersów czy dziesięciu, to tam nawet się nie zgłaszaj. Jak masz dziesięć tysięcy, dwadzieścia, to możemy zaczynać od tego pułapu.
Czyli dla ciebie jest to forma zasięgowa, zależy ci na zasięgu.
No tak, ja tu jestem głównie, głównie jestem po to, żeby zdobywać jak największe zasięgi i zarabiać jak największe pieniądze. E, tak jak powiedziałem na ostatniej konferencji w innej federacji, gdzie nie wszyscy wiedzą, jak wyszło, no ale no po prostu nie zastosowali się do powiedzenia, może nie znali tego powiedzenia, że nie przekręcisz przekręta, no i
Al, albo, albo co dajesz od siebie, to wraca do ciebie, proste.
Nie oszukuj oszusta.
tak jest.
Oszusta nie oszukasz.
Powiedz nam, kim jesteś, skąd jesteś.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem od Szymka Komandosa. Jestem z Turku i miło mi tu gościć. Mam nadzieję, że
Eee,
Czyli wiara z Poznania.
jeśli dostanę tą szansę, kurwa, to zrobię tutaj, kurwa, ogień.
Wiara z Poznania, z okolic.
Super, świetnie, bardzo się cieszymy, że tutaj jesteś. Słuchaj, jak wiesz, e, decydujące zdanie zawsze należy do jury. Mamy tutaj jury w... Ma, mamy tutaj jury w znamienitym składzie. Jest Artur Binkowski, Rafał Jackiewicz, Szymon Syntol, jest Tomek Czik, czyli same wspaniałe osobistości. Rozumiem, że może to być czynnik stresogenny dla kogoś, kto tutaj do nas przyjdzie, prawda?
Jasne, że tak.
Jasne, oczywiście. Słuchaj, e, przejdziemy na chwilkę do naszych, do naszych jurorów. Chłopaki, powiedzcie nam, czego szukamy, czego wymagamy od zawodnika, który powinien przyjść na taki casting, e, czego poszukujemy, czego, i, i, gdzie jest ta iskra?
No to może ja się wypowiem teraz na ten temat. Ag- agresja.
Proszę bardzo. O. <laughs>
Agresja, pewność siebie, wjeżdżamy, robimy i wychodzimy.
Tak, to są bardzo dobre, bardzo pożądane cechy.
No i to jest chłopak ode mnie i on tak robi.
Tu nie ma się, tu nie ma się z czego śmiać, to są naprawdę bardzo dobre, bardzo pożądane cechy. To są te cechy, za które my kochamy oglądać fighterów.
Ale mimo freak fightów nawet, jak jesteśmy tutaj zgromadzeni, to w ogóle wziąłem to od chłopaka od siebie.
Zobacz.
Ja wiem, że on robi to, wjeżdża, z- zabiera co swoje i wychodzi.
Wjeżdża i rozjeżdża.
Proste.
Dobrze wygląda. Trenujesz, trenujesz wreszcie.
E, Artur, e, masz tutaj naszego kolegę.
Trenuję, trenuję. Cały czas.
E, jakie zadania powinny się pojawić na takim castingu? Co taki kolega powinien umieć zrobić?
Ja przykładowo chciałbym zobaczyć. Ym, ja, ja, nie, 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 to, to
Właśnie, no, ściągnij koszulkę, pokaż, w jakiej jesteś formie.
Tak, Małolat, pokaż jak się kaszle.
ja, ja tego nie wymuszam.
Pokaż, pokaż jak się kaszle.
Ale nie, nie, nie mów mi takie słowa, ale czekaj,
Ty nie mów dla Artura takich słów.
Nie mów teraz do mnie.
spytałeś się mnie, jak, jakbyś mógł y, pokazać tutaj jakieś dziesięć sekund y, walka z cieniem w zwolnionym tempie, tak wiesz, nie śpiesz się. Spoko? Da radę? Spoko. Tak, pamiętaj, masz przeciwnika przed sobą, powiedzmy twojego wzrostu.
Spoko. Mo- może jeszcze raz, tak zacząłeś, lewa była w- ten, później zrobiłeś sidestep, że ten, tak no- normalnie byś walczył, że ten, gdziekolwiek przeciwnik się ruszy, to ty będziesz zmieniał, czy... Ty spoko.
Czy po prostu, czy zmieniasz pozycję?
Wchodzi, wjeżdża, wchodzi, robi robotę i rozjeżdża. A patrz teraz, co się dzieje, to mało lat jest. Tu nie ma miejsca na żeli pap. Tu nie ma, mi- tu nie ma miejsca na żeli papą.
Tak, to tylko Sika Lafont, pozostaje tylko Sika Lafont.
Pamiętajmy, że to, co tutaj reprezentujemy...
Mięśnie nie walczą, tak, Arturku?
Proszę?
Mięśnie nie walczą.
Nie, to, to nie kulturystyka tutaj, to jest sztuka walki, nie?
Wiktor, prawda? Wiktor, bardzo serdecznie ci dziękujemy.
Co to za gadanie, że mięśnie nie walczą, ej, w ogóle, kurwa.
Zapraszamy następnego z kolegów.
Czysta prawda.
Bzdura.
A,
Zapraszamy następnego z kolegów. Rafał, Rafał, przekastinguj nam kolegę.
A zobacz, ja nie mam wcale mięśni.
A ja mam.
Witam wszystkich
Z oleju.
Zajebiście.
O, jest, jest, jest.
Ja na oleju frytki smażę.
jest orzełek, Jest orzełek, jest
Rafał, ciężar odpowiedzialności za losy kolegi na castingu spoczywają teraz w twoich ramionach.
Słuchaj, zrób taką akcję. Lewy, prawy, przekrok, prawy. Nie, nie, spokojnie. I teraz zobaczcie, co zrobi kolega. I od razu ja ci wytknę błędy. A wie dlaczego? Bo nikt tego nie uczy prawidłowo. Lewy, prawy, przekrok i prawy.
Artur, spokojnie, jeszcze nie walka.
Wiesz co? Lewy, prawy, prosty, przekrok i prawy, prosty. Przekrok. No właśnie to było źle. A teraz ja pokażę, jak to wygląda, przepraszam.
Dobrze, dobrze.
O, zaczyna się.
To, nie, to było dobrze, tylko to nie było perfekcyjnie.
Masterclass, masterclass.
Dobra.
Panowie, słuchajcie, podejdźcie, podejdźcie odrobinkę bliżej stolika. Odrobin...
B- bliżej, Rafał.
Rafałek, Rafałek, odrobinkę bliżej stolika podejdźcie.
Jeszcze raz. Okej, jeszcze raz, powolutku.
Akcja lewy, prawy, czyli lewy, lewa noga, prawy, prawa noga, przekrok nogi prawej z unikiem i prawy prosty z lewą nogą pod ciebie.
Pięknie, pięknie, pięk, piękna sprawa.
Pamiętam jak...
Sweet science, sweet science.
Uczą do tyłu po ukosie, co jest błędem. Uderz lewy, ponieważ ja sobie ten ruch, to teraz idzie prawy na prawy. Uderz lewy, a jak ja zrobię przekrok do przodu po ukosie, to jestem blisko ciebie. Tara, dziękuję.
Pięknie, pięknie.
Siemanko, witam wszystkich serdecznie, mam na imię Tasman, znaczy nazywam, mam Tasman moje przezwisko, mam na imię Tomek, przyjechałem z Londynu, Olimpijczyk T V.
Z Lądka.
Z ojczyzny skąd jesteś?
Tarnów, pozdrawiam wszystkich z Tarnowa tak samo.
Tak.
Au.
Au.
Tasman, ale słyszałem, że ty się bijesz tylko dwóch na dwóch.
Słuchaj,
Nie, nie tylko.
Można to zmienić.
Sonik, czego wymagasz od swojego przeciwnika?
Tak.
No tak jak powiedziałem, dużo więcej niż pięciu followersów na Instagramie. I to jest...
Dobrze trafiłeś.
No,
W jakiej jesteś formie? Zrób dziesięć pompek. Zrobisz dziesięć pompek?
Zrobię dziesięć.
Ale takich właściwych, a nie kopulacja z ziemią.
Po, poprawny. Poprawny, poprawny.
Trzy, cztery, pięć, dziesięć.
Pięknie, pięknie. Łokcie przy żebrach.
Pięknie. Przedstaw nam się, powiedz, jak się nazywasz, skąd przyjechałeś, skąd jesteś i co reprezentujesz.
Witam wszystkich. E, Mój pseudonim artystyczny to Iron. Jestem tiktokerem, instagramerem, opiekunem chorych dzieci, no i mieszkałem długo w Anglii.
Au.
Brawo.
E, Teraz jechałem do Białegostoku, pół roku próbuję swojej kariery w Polsce, no i zobaczymy, jak dalej to pójdzie.
Wielki szacun.
Ja chciałem tylko jedną rzecz powiedzieć. No właśnie, Andrzeju, znalazłem screena sprzed no, blisko sześciu lat, gdzie wyśmiałeś mnie, że przegrałem swoją pierwszą walkę. Ja się do dzisiaj wstydzę, żeby była jasność tej walki, bo, bo tutaj nie ma naprawdę z czego być dumny, bo tam faktycznie się położyłem, nie, nie zadałem ani jednego ciosu, natomiast wyszedłem do tej walki no, bez żadnego jakiegokolwiek przygotowania psychicznie, a przede wszystkim tam przegrałem ze swoją psychiką. Czy, Andrzeju, uważasz, że nazywanie mnie gamoniem w przypadku, gdzie ty kilka lat później na wywiadzie dostajesz liścia od Gandziora i nawet nie zareagowałeś na to, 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 to jest okej?
Tak, ja myślę, że to jest okej, bo ja tu przyszedłem...
No ja uważam, że to nie jest okej.
Ja tylko, ale ja mogę ci powiedzieć, ja przyszedłem się bić w oktagonie, i, a nie na ulicy czy tak dalej.
Nie, to nie, to nie jest ładne zachowanie.
Dlatego powiedziałem od samego początku, miałem zaczepki różnych panów, tak jak tu Kazik, którego tutaj nie ma. Tutaj mogę powiedzieć, że jestem zdziwiony, czemu tu nie przyjechał. Myślałem, że z nim jakoś będzie...
Ale przepraszam, przepraszam, ale ubliżyłeś, nie?
Ja nie obliżyłem, to Artur, to się pomyliłeś, nie, no, nazwanie, gam,
Nie. Ty, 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 tymi słowami, co...
Nie no, poczekaj, Andrzej, nazywajmy rzeczy,
nazwanie, gamo, nazwanie kogoś gamoniem to nie jest...
Ale nazwałeś mnie gamoniem tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie dlatego, że przegrałem walkę, tak?
nazywajmy rzeczy po imieniu. No kolega...
To nagrałeś, nazwałeś mnie gamoniem.
No to uważam, to nie jest obliżenie, tylko bardziej takie mocniejsze słowo. My mamy...
Teraz ci ten gamoń wpierdoli. Teraz ci ten gamoń wpierdoli, zobaczysz.
No zobaczymy.
Każdy z was, każdy z kandydatów ma brzuszek. Chciałbym zobaczyć na przykład z, z waszej czwórki, tutaj w tym, ten, powiedzmy yy, pięć, do dziesięciu, między pięć a dziesięć pompek.
Tam do kamery.
Tak, może między pięć a dziesięć pompek, co?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie, nie chodzi o ilość, to starczy, dziękuję, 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 dziękuję.
Okej, dziękujemy.
Tak.
Brawo, Morus!
Proszę, kto, kto następny? Kto następny?
Brawo! Ja, ja mogę.
Proszę, proszę, proszę.
Andrzej.
Pompki. To, to jest coś takiego jak od dziecka, od pieluch robimy, jak tylko pięknie, pięknie, pięknie. Dziękuję, ja już widziałem swoje. Dzięki, Andrzej.
Body, tylko żebyś bebechem o dno, o dno tutaj, wiesz, nie tak.
Po, pamię pamiętajmy, pompki dla nas, ta, dwa, trzy. Pompki dla nas to jest jak szczotkowanie zębów od dziecka.
Co on tu robi? A co on tutaj robi?
Spoko, spoko, spoko,
Kopulacja z ziemią, ale...
Tak, dobrze robi?
spoko, spoko, spoko. Ty też? No. A, czekaj, a, a, a.
O, ninja, ninja warrior.
Wow! Tak, spoczku,
To jest ninjitsu.
Oho, oho, jest ten.
spoczku, spoczku.
Ninja, ninja.
I...
Raz, dwa, Pięknie!
No i to jest gracja.
Da, po... Cisza, cisza, panowie. Da.
Czuć napięcie żurą, chcesz coś powiedzieć?
Nie, że bardziej schudnę, więcej siły, wydolności i widzimy się w sierpniu albo we wrześniu podobno.
Body?
Mamy czas jeszcze na przygotowania, także nie lekceważ mnie, Andrzejku, bo możesz się naprawdę...
Piękne słowa.
To jeszcze do trzech razy sztuka, dwie walki przegrałem, tej trzeciej nie przegram.
To jest właśnie to, co kochamy.
Siła, fajnie.
To jest właśnie to, co kochamy. Dobra, możecie się już ubrać, chłopaki.